Dzień dobry. Mamy dzisiaj przepiękną uroczystość Dzień Dziecka w miejscowości Zadębie. W miejscowości, w której tak naprawdę nigdy nie było organizacji Dnia Dziecka. Stoi przede mną przepiękny piesek, to jest właśnie pani sołtys Jolanta Szwaj, która zorganizowała dzisiaj dla mieszkańców y, i dla dzieci Dzień Dziecka, a dla mieszkańców przy okazji fajne spotkanie towarzyskie, koleżeńskie. Sponsorami są państwo Woźniak Mirosław i Anna, ale pani Anna oprócz sponsoringu to również y, tutaj udziela się towarzysko, przygotowuje poczęstunek i biega. Y, pani sołtys natomiast próbuje zabawiać dzieci. Dziękujemy też przy okazji następnemu sponsorowi pani Joannie Szczuchniak, bo ten piękny strój to jest właśnie jej. Pozdrawiam Cię, Asiu, serdecznie i bardzo, bardzo dziękuję. Jestem pod ogromnym wrażeniem, ponieważ miejscowość Zadębie jest jedną z najmniejszych miejscowości w mojej gminie, ale dzisiaj pokazała, jaką ma siłę, jak mocno tętni życiem i jak jest wielką miejscowością. Dziękuję za uwagę.